To jest dla wielu ludzi dobra nowina. Natomiast dobra nowina jest taka, że Jezus przychodzi spełnić twoje najcichsze, najtkliwsze marzenia, naj, najbardziej utajnione, utajnione y, pragnienia, których nawet sobie do końca nie uświadamiasz. Wiecie, kto by pierwszy poszedł do nieba? Jakby tak patrzeć na tych wszystkich, których można ostatnio zobaczyć. Osioł ze Shreka. Jak skakał, mówił, mnie wybierz, mnie, mnie. Widzieliście kiedyś w kościele kogoś, kto by wołał, Panie Jezu, mnie wybierz, mnie, ja chcę iść. Nie, my stoimy za filarem. Wiecie, ja nieraz myślę, jak jest, odprawiam mszę świętą dla młodzieży, to widzę na mszy świętej turniej na najbardziej smutną minę i postawę. Postawa numer jeden. Postawa numer dwa. Co się stało? Dlaczego wchodzisz do kościoła, jakbyś wchodził do jakiejś zamrażarki, wiesz, od razu ci mróz się ścina. Oczywiście nie będziemy w kościele, chociaż na pewno na waszej, wasze liturgii wyglądają inaczej niż te parafialne, ale czy, czy tu przychodzisz, że wiesz, że tutaj zrealizujesz swoje pragnienia? Dlaczego Pan Jezus wybrał apostołów? Czy to grzesznicy byli? Piotr to był taki pyszny, zarozumiały człowiek, bo Piotr pragnął. Ten to był szaleniec. Pamiętacie? Zaraz jak był ten cudowny połów na początku, Piotr rzucił się Panu Jezusowi do nóg, złapał go za nogi i powiedział, odejdź ode mnie. Ten to miał pomysły. Kapujecie? No weź ten mikrofon. A potem dru- po drugiej połowie ryb Piotr ubrał się i wskoczył do wody. Ja to pierwszy raz widziałem takiego faceta. Ubrał się i wskoczył do wody. On tak pragnął tego Jezusa. Płakał, ryczał, nie wychodziło mu, radził Panu Jezusowi, idź precz szatanie, usłyszał. Ale on pragnął. Kogo Jezus wybrał? Jakuba i Jana, synów gromu. Powiedział, ci mi się podobają. Ci będą moimi apostołami. Wyobraź sobie, wracasz z Kliszczyna, mówisz do mamy, mamo, pozwól, przyjechałem z moim nowym chłopcem. Jak on się nazywa? Syn gromu. Córeczko, córeczko, z kim ty się tam zadajesz? Jezus nie wybrał powściągliwych, opanowanych, zawsze na miejscu, thank you, oh yes. Pan Jezus wybrał szaleńców, którzy się bili, którzy rozrabiali, którzy ciągle czegoś chcieli, którzy się kłócili, który z nich jest większy. Drodzy Państwo, drogi, drogie Panie, drodzy Panowie, czego my chcemy? Chcemy być wielcy. A szczególnie mężczyźni chcą być wielcy. A wydaje się, że jak idę do kościoła, to słyszę, bądź pokorny, jak Maryja, złóż po... Czy Pan Jezus gani kogoś, że on chce być wielki? Co powiedział do Abrahama? Uczynię cię ojcem wielkim, narodu wielkiego. Twoje imię rozsławię po całym świecie. O, to jest propozycja dla was, panowie. A co powiedział do Dawida? Uczynię cię wielkim, większym niż wszyscy ludzie żyjący tobie współcześnie. A co powiedział Pan Jezus, kiedy apostołowie przyszli do Niego i powiedzieli: Panie Jezu, chcielibyśmy siedzieć jeden po drugiej stronie, a drugi po lewej, jeden drugi po, drugi po prawej stronie. Czy Pan Jezus powiedział, no, no, ale wam się zachciało? Nie.
Proszę Państwa, on ich wcale nie skrzyczał, tylko powiedział, dobrze, dobrze pragniecie, chciejcie być wielcy, tylko do tego dojdziesz przez służbę, będziesz wielki. Wiecie, co Pan Jezus powiedział? Pan Jezus powiedział apostołom rzecz nieprawdopodobną. Wy dokonacie jeszcze większych rzeczy niż ja. Na litość. Naprawdę? Tak. Będziesz robił wielkie, nieprawdopodobne rzeczy. To są pragnienia. Pragnienia, które nosimy w sercu. Jeśli tego naprawdę chcesz, to to zrobisz. Pan Jezus się, Pan Bóg się nie gniewa na ludzi, którzy pragną gwałtownie, którzy pragną żywo. Zadam wam pytanie, które może niektórych was zdziwi. Pokłóciłeś się kiedyś z Panem Bogiem? Czy pokłóciłeś się kiedyś z Panem Bogiem? A ktoś powie, ej, to nie wolno się kłócić z Panem Bogiem, Pan Bóg jest święty. Nie. Jeden z najpiękniejszych tekstów Biblii. Jeden z najpiękniejszych tekstów Biblii to jest Księga Jeremiasza, bodajże ósmy rozdział, jak się Jeremiasz, jeden z największych proroków Starego Testamentu, pokłócił z Panem Bogiem. Poszedł do Pana Boga i powiedział: Panie Boże, mam już Cię dość. Nie będę już Ci służył, bo co się mam odezwać, to muszę ludziom zwiastować yy, klęskę i porażkę. Ja mam dość takiej służby. Wszyscy na mnie narzekają, wszyscy się ze mnie śmieją. I kiedy wyrzucił Panu Bogu z serca całe swoje pragnienie, cały swój bunt, to co się stało? Jego serce ożyło. Wiesz, dlaczego może twoje serce nie żyje? Jedziesz tylko na dopalaczach. Sztuczny uśmiech, szesnasta rano, siedemnasty uśmiech wieczorem. To jest te wszystkie nasze schematy. Cześć, co słychać? Super, oto, bajer, odlutowo, forever, popara po prostu, super. Wszystko jest nie. Słuchaj, to są sztuczne teksty. Wiecie, naukowcy obliczyli, ile razy człowiek kłamie w spotkaniu towarzyskim. Na godzinę. osiemnaście razy. Nie wierzycie? A przypomnij sobie rano, idziesz, mówicie, o, dzień dobry pani dyrektor, jak się cieszę, że panią widzę, ja w niebie w ziemi. Gośka, świetnie wyglądasz w tej sukience, ale do kitu będzie śmieszna, ale hej, kręcimy ostro. Pan Bóg chce, żebyś wyszedł z serca ty prawdziwy i pokazał swoje prawdziwe pragnienia, co ty naprawdę myślisz. I wtedy się Pan Bóg z tobą spotka. Bo przychodzimy i Panu Bogu mówimy, Aniele Boży, stróżu mój, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy. Jaki najwyższy? Jaki Pan? Pana to Ty żeś zostawił włączonego jeszcze na Windowsie w domu. I stoisz na mszy świętej i patrzysz, kiedy wrócisz i sobie dokończysz ściąganie tych lewych programów. To jest twój Pan. Całą noc nie siedziałeś z Biblią, całą noc siedziałeś przy internecie, stukałeś z jakąś panienką na czacie. Ale nie mów Panu Bogu, że jest twoim Panem, bo jeszcze nie jest. Właśnie powiedz, Panie Boże, nudzisz mnie. Biblia mnie nudzi. Nabożeństwo mnie nudzi. Tak naprawdę to mnie interesuje kasa, furka i komórka.
Powiedziałeś kiedyś Panu Bogu tak naprawdę, czego chcesz? Wiesz, dlaczego ci ciężko idzie? Bo żeś jeszcze nigdy nie otworzył tu. Jeremiasz się kłócił. Popatrzcie, jak rozmawiał, jak Pan Bóg, kogo Pan Bóg kocha? Tych, co są z nim szczerzy. Jak Mojżesz rozmawia z Panem Bogiem. Pan Bóg mówi do Mojżesza, pójdziesz do Faraona. Mojżesz mówi, nie pójdę. A pójdziesz, a nie pójdę. I Pan Bóg mówi, nareszcie jest z kim tu pogadać. No. Mojżesz, jak ja cię lubię, jaki ty jesteś, jaki ty jesteś szczery. Pokłóciłeś się kiedyś z Panem Bogiem. Odstawiamy Panu Bogu Akademię na cześć. Nie jesteśmy szczerzy. Przepraszam, nieraz nasza spontaniczność. Może ktoś z was, ja nie wiem, ja nie mam wglądu w wasze serca, może ktoś z was pół godziny temu, kiedy zespół świetnie grał, śpiewał i tańczył, a tak naprawdę zdołowany, tak naprawdę gdzieś by poszedł sam i się rozryczał, bo jest mu strasznie źle. I może ten taniec, wiadomo, no dostosowujemy się do grupy, ale może nie był szczery. Może będzie szczery jutro, może musisz się z Panem Bogiem wykłócić. Pan Bóg chce cię sprowokować, żebyś stanął przed Nim prawdziwy. Oglądałem jakiś taki film, że taki chłopak wątły, wszyscy w szkole go bili. Powiedział, zapiszę się na boks. I poszedł do, do takiego klubu i mówi, panie trenerze, chciałem się zapisać na boks. No to ten trener mówi, no to pokaż, co ty potrafisz. Założył mu rękawice, postukał się z nim trochę, mówi, synku, zdejmij tę rękawicę, synku, i tak go popycha. Z ciebie nie będzie boksera, idź do domu, zapisz się na jakieś tam wrotki, a nie na boks. I tak go popycha. A on tak, co mnie pan tak popycha? Co? No synku, z ciebie nie będzie nic boksera. Co mnie pan tak popycha? Idź, wynoś się stąd gnojku, mówi. A ten chłopak temu trenerowi, fru. A trener mówi, no nareszcie. No nareszcie, żeś się zdenerwował. Wiesz, dlaczego cię tak w życiu popycha coś? Żebyś się w końcu zdenerwował. Żebyś w końcu wywalił, co naprawdę masz w sercu. Żebyś się w końcu po raz pierwszy w życiu z dna serca wyspowiadał i opowiedział o swoim bólu, bez kręcenia. Jeden z księży opowiada, jak był we Wrocławiu w katedrze, poszedł się wieczorem pomodlić, katedra była pusta, wziął sobie klucze od zakrystii, wszedł do katedry, usiadł w ławce i tak właśnie usiadł sobie na piętach. Schylił się, że tylko oczy mu było widać z nad ławki. Patrzy, wchodzi siostra zakonna, taka starsza. Ona nie wiedziała, że ten ksiądz jest w kościele. Też weszła sobie przez zakrystię, zamknęła za sobą drzwi, poszła przed krzyż Chrystusa, stanęła, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego mówi do Pana Jezusa, ty Żydzie. Ty Żydzie, mówi. Taki wstyd na cały zakon. Wszyscy się dzisiaj ze mnie śmieli. Pamiętaj, do jutra ma być sprawa załatwiona. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Kogo Pan Bóg wybrał? Jana Jakuba, synów gromu, Piotra, który czegoś ciągle, Piotr ciągle kombinował, jakieś miecze, jakaś impreza, jakaś rozruba, kto będzie pierwszy. Szawła wybrał, mordercę, ale Szaweł był dynamicznym facetem. Co samo sobie mówił, w żarliwości o judaizm przewyższałem moich rówieśników. Tak, Szaweł imprezował, ale to były imprezy, na których krew się lała. Byłem szczególnym zapaleńcem w zachowywaniu tradycji moich przodków. Dzieje apostolskie mówi, Paweł dyszał żądzą.
Jeśli dyszysz żądzą, ktoś powie, przysięga, ja się nie nadaję na chrześcijanina, mam takie pożądliwości, erotyczne, nieerotyczne, jestem po prostu szalony. To się nadajesz na chrześcijanina. Tylko idź do Chrystusa, żeby ci uleczył, nie zniszczył tak. Nie zniszczył, że ci śruby dokręci. Tylko żeby ci ten żagiel przestawił w drugą stronę, żeby ta twoja zapalczywość, porywczość, szaleńczość, ta odwaga, tą szczerość,